Jeszcze nie wyszłaś? Za chwilę ucieknie Ci samolot.
Próbuję ustawić pompę ciepła. Skoro ja mam wakacje, dlaczego ona nie może ich mieć?
Może. Wystarczy włączyć harmonogram z trybem poza domem.
Serio? Jak to działa?
Pompa ciepła utrzymuje minimalną temperaturę w budynku, dzięki czemu oszczędzasz na rachunkach.
Brzmi dobrze. Pokazałbyś mi, jak mam to ustawić?
Jasne, to bardzo proste. W kroku pierwszym wchodzimy do menu. Krok drugi. Wybieramy harmonogram. Przechodzimy do trybu poza domem. Aktywujemy tryb. Wybieramy datę naszego wyjazdu, datę naszego powrotu oraz włączamy lub wyłączamy tryby, na których chcemy zaoszczędzić. Po Twoim powrocie system wróci do normalnej pracy.
Wow! Wystarczy kilka kliknięć i mogę spokojnie lecieć na wakacje.
Dokładnie. A pompa pracuje oszczędnie i czeka na Twój powrót.
Dzięki wielkie za tego tipa. Na pewno skorzystam z niego nie jeden raz.
A Ty wyjeżdżasz? Nie zapomnij o pompie z trybem poza domem. Masz spokojną głowę i niższe rachunki.